Witajcie, kochani. Ja nazywam się Dominika Radwańska i dzisiaj chcę Wam powiedzieć parę słów o takim zjawisku, które na pewno znacie ze swojego życia, kiedy fiksujemy się w swojej głowie na drugiej osobie. Wchodzimy w taki stan, w którym zaczynamy myśleć o sobie i zastanawiać się, co ze mną jest nie tak, gdzie ja popełniam czy popełniłem błąd, co ja mogę zrobić, co ja mogę zmienić, co ja powinienem zmienić czy zrobić, czy przerobić w sobie, żeby zadowolić tę drugą osobę, żeby zostać przyjętym przez tę drugą osobę, żeby ta druga osoba była względem mnie przychylna, czy też zaakceptowała mnie albo kochała. To bardzo często dotyczy sytuacji, w których na przykład była para, była relacja, relacja się rozjeżdża, roz, rozpada, rozchodzi, może związek, który się kończy i ty jako osoba, która byłaś czy byłeś częścią tej relacji, zachodzisz w głowę, co mogłeś zrobić inaczej, gdzie popełniłeś błąd, co możesz teraz zrobić, żeby albo odzyskać tę drugą osobę, albo przynajmniej zostać przyjętym, tak, zaakceptowanym, żeby się poczuć lepiej, ponieważ nie masz nigdy wpływu na tę drugą osobę, nie wiesz, co siedzi jej w głowie, jakie ona ma swoje przeżycia, co jest dla niej ważne, co ma na nią wpływ, jakie są jej lęki ukryte. Nie wiesz, co tak naprawdę powoduje jej decyzją czy jej zachowaniem w stosunku do ciebie. Nie wiesz tego. Nam się wydaje, że wiemy, bo mamy jakieś szczątki informacji. Resztę gdzieś nasza głowa dopisuje i te wszystkie czarne dziury informacyjne są zawsze wypełnione. Nasze insynuacje pozostają w takiej fazie niesprawdzenia. Zawsze będziemy odczuwać w związku z tym napięcie, ponieważ my nie wiemy, jaka jest prawda. Prawda jest taka, że my nie wiemy. Jaka jest prawda, że nawet bardzo prawdopodobne scenariusze, kiedy nie zostaną potwierdzone, zawsze mamy to napięcie w sobie, które świadczy o tym, że jesteśmy tam w nie wiem. Nie mając wiedzy na temat tego, co u tej drugiej osoby, człowiek zawsze będzie miał tendencję do takiego egocentryzmu, czyli do tego, żeby brać do siebie to, jak jest traktowany przez drugą osobę. Nawet jeżeli ta druga osoba jest powodowana czymś zupełnie zewnętrznym, co kompletnie nie ma związku z tobą. To może być własna wewnętrzna frustracja, na przykład z powodu problemów finansowych, albo głęboko przeżywana tęsknota, nieprzerobiona trauma, tęsknota za rodzicem, taka dziecięca tęsknota, niezgoda na to, że moje życie nie wygląda tak, jakbym chciał czy chciała, żeby wyglądało, albo może to być na przykład jakaś, nie wiem, dolegliwość, skrywana choroba, złe samopoczucie, niewyspanie. Mnóstwo jest czynników, które wpływają na to, że druga osoba zachowuje się w stosunku do nas w ten, a nie inny sposób i traktuje nas w ten, a nie inny sposób. Jeżeli my nie mamy ulgi w związku z tym, jak jesteśmy traktowani, to możemy być pewni, że my nie znamy prawdy, że tam jest prawda ukrywana. To branie do siebie polega na tym, że zastanawiamy się, podważamy swoją wartość, podważamy swoją właściwość i zastanawiamy się, co zrobiliśmy źle. I zaczynamy patrzeć na siebie nie tylko krytycznym okiem, ale wręcz głęboko, głęboko jesteśmy przekonani o swojej odpowiedzialności za to, że ktoś potraktował nas w jakiś niefajny sposób. To powoduje, że my zaczynamy kręcić się w kółko, bo fiksujemy się na tej osobie. To trochę tak, jakbyśmy postawili sobie w domu lustro. To jest krzywe lustro, czyli ono odbija w sposób przeinaczony, wykoślawiony i my sobie stawiamy to lustro i to jest jedyne lustro, którego używamy. To jest nasze jedyne lustro. My codziennie rano myjemy zęby przy tym lustrze, jak wychodzimy gdzieś z domu, to też przed tym lustrem i to, co my widzimy w tym lustrze, no to, to my to myślimy o tym, że to jest prawda. I my wtedy w ten sposób jakby święcie wierzymy, że właśnie tak wyglądamy, że właśnie tacy jesteśmy, jak pokazuje nam to odbicie w lustrze. Nigdy nie chodzi o tę drugą osobę i o to, żeby brać do siebie reakcji tej osoby w momencie, kiedy ty masz wielką niewiadomą i nie wiesz, dlaczego ona się tak zachowała i zaczynasz szukać dziury w sobie. To są momenty, w których ty potrzebujesz zająć się twoim niezaufaniem do siebie, tym, jak łatwo jest sprawić, że ty będziesz podważać swoją wartość, że ty będziesz przyjmował taką opcję, że gdzieś, gdzie wszystko jest okej, Że tam gdzieś jednak jest coś nie tak. Skąd wiemy, że jest wszystko okej? Z twojej własnej szczerości z samym sobą. Jeżeli jesteś szczery z samym sobą, uczciwy i wiesz, że tu jestem rzetelny, tu robię na maksa, tu na sto procent i tak dalej, nie mniej, nie więcej, ale po prostu jestem w pełni uczciwy, to w momencie, kiedy ty dostajesz komunikat, że coś jest z tobą nie tak, to jeżeli twoje zaufanie do siebie i twoje poczucie wartości jest właściwe, jest adekwatne, jest zdrowe, to ty spojrzysz na tą sytuację, to nie jest mój problem, tak? Nie biorę tego do siebie, to nie mój problem, to jest problem tej osoby, że to jest jej, to jest jej, to nie jest moje. Natomiast w momencie, kiedy ty nie jesteś w tej uczciwości ze sobą i nie masz tej czystości, nie jesteś fair, tu gdzieś jakieś rzeczy przed sobą ukrywasz, pozwalasz przemykać się fałszowi, samooszukiwaniu i tak dalej, albo na przykład w sytuacjach, kiedy ty wiesz, że nie jesteś fair, walczysz o to, żeby wszyscy uznali, że ty jesteś fair, włącznie z tobą, tak? Czyli to jest takie samooszukiwanie, które dąży do tego, żeby to, co na powierzchni, czyli to, co widzialne, było bardzo jakieś i wtedy nieważne to, jaka jest prawda, nieważne to, co w głębi, ważne jest to, co jest na powierzchni, tak? I my się tego trzymamy, dużo osób w ten sposób działa. To jeżeli ty w ten sposób działasz, czy jesteś niespójny, czy jest w tobie dużo fałszu, to ty w tym momencie nie możesz polegać na swojej wartości. Ty wtedy nie będziesz miał tego poczucia swojej wartości takiego zdrowego. Ty wtedy będziesz brać do siebie każdy przytyk czy każdą informację, która będzie podważała twoją wartość, nawet w momentach, w których ta osoba kompletnie nie ma racji i to jest jej. Podstawą poczucia własnej wartości, podstawą zaufania do siebie i podstawą tego, że ja mogę iść przez życie w takiej pełni mocy, to jest absolutna uczciwość względem siebie i zobaczenie, spotkanie wszystkich tych miejsc, tych punktów, w których ja siebie oszukuję. I to jest wszystko ze sobą powiązane. To jest wszystko o naszej kondycji psychicznej, o tym, jak my się czujemy sami ze sobą, o tym, w jakie relacje wchodzimy i jak pozwalamy sobie być traktowani i w co jesteśmy w stanie uwierzyć na własny temat. To są właśnie te obszary, które zgłębiamy, z którymi pracujemy na terapii w trakcie rozwoju, rozwoju świadomości, na tej ścieżce poznawania siebie. To jest droga, którą ja Was prowadzę, bo ja nie prowadzę do tego, żebyś Ty był wysoko funkcjonującą osobą w społeczeństwie, która wewnętrznie cierpi, bo są też takie terapie. To, gdzie ja Was prowadzę i czego ja uczę, to jak odbudować cegiełka po cegiełce całe zaufanie do siebie, przywrócić uczciwość względem samego siebie, I tutaj poczuć swoją prawdziwą wartość, tak? To jest prawdziwa wartość, która się bierze z tego, że ja wiem, ja spotykam się z własną uczciwością, ja mogę za siebie ręczyć, ja dam sobie za siebie uciąć rękę, ja wiem, że jestem w pełni fair i w pełni uczciwy. Nie chodzi tutaj o tą uczciwość, którą my y, mamy na przykład prezentować względem, nie wiem, innych ludzi y, czy instytucji i tak dalej. To często się po- pokrywa z tą uczciwością, ale ta uczciwość względem siebie jest jeszcze ważniejsza. Czyli ja, jeżeli ja czuję na, na coś niezgodę, nie mam na coś y, ochoty, a i prawo tak stanowi, nawet prawo społeczne, to co ja potrzebuję wybrać, to jednak być uczciwym względem siebie niż względem prawa. To jest dla mnie najważniejsze, zamiast samooszukiwania albo prób znalezienia jakichś dróg ucieczki, bo tak zawsze będzie się to wydarzało, jeżeli my nie będziemy stawiać siebie na pierwszym miejscu i wiedzieć, że ja mam pełne prawo chronić siebie i stać zawsze po swojej stronie, niezależnie od tego, jakie są zasady społeczne. Kochani, zapraszam bardzo serdecznie na proces terapeutyczno-rozwojowy. Możemy się spotkać na Zoomie, możemy się spotkać na Skype'ie, możemy rozmawiać przez telefon, przez WhatsAppa, przez Telegram czy przez FaceTime. Zapraszam Was również na czwartkowe grupy wsparcia, na takie sesje grupowe. Też możesz zobaczyć, jak to jest być wśród ludzi, którzy też są otwarci, też chcą tej prawdy, też są uczciwi i też są nastawieni na to, żeby się odsłonić i żeby zobaczyć, jak to jest, kiedy mogę funkcjonować jako ja. Nie muszę zak- zakładać masek. Bardzo serdecznie zapraszam również na warsztaty online, które startują siódmego listopada. Będą trwały trzy miesiące z haczykiem. Będziemy na nim eksplorować trzy rodzaje bliskości. Bliskość mentalną, bliskość emocjonalną i bliskość fizyczną. Twoją zdolność do wchodzenia w te bliskości, a także Twoją zdolność do bycia w sobie, przy sobie, jako podstawa każdej bliskości, w którą wchodzisz ze światem zewnętrznym. I to jest chyba tutaj najistotniejsze. I co ważne, w momencie, kiedy ty będziesz miał zdrową zdolność do tej bliskości, do wchodzenia w te trzy rodzaje bliskości, to nie znaczy, że ty będziesz w kontakty z drugim człowiekiem czy z drugą istotą wchodził, dlatego że elementem zdolności do zdrowej bliskości jest to, że ty w pełni decydujesz o tym, czy wchodzisz w tą bliskość, czy pozwalasz sobie na to, czy masz na to ochotę, czy robisz to, czy też w ogóle nie masz na to ochoty i wtedy w pełni tutaj jesteś zadbany, sam o siebie dbasz. Także, kochani, zapraszam bardzo serdecznie. Dzielcie się tym filmikiem, subskrybujcie mój kanał, wrzucajcie go na social media. Jak wiecie, mój Facebook jest zhakowany, ale jest nowy profil mojego rancza, nazywa się Ranczo ABRAKADABRA. Będzie link również pod tym nagraniem. Także zapraszam również do polubienia, oglądania, śledzenia tutaj mojego klimatu i tego, co się dzieje właśnie na tym moim ranczo. Do zobaczenia, moi drodzy.